Impreza dnia dzisiaj pojawiła się w Andrychowie. Zostaliśmy zaproszeni do klubu Crystal, gdzie właśnie odbywa się GASTRO PARTY. No to zapraszam do środka. Mam obok siebie kolejnego uczestnika na GASTRO PARTY. Cześć, witam.
Cześć, witam was wszystkich.
Jak wrażenia? Podobało się?
Powiem tak, jak na tak małą miejscowość, idealna impreza, bardzo dobrze zorganizowana przez klub, tak jak przez sponsorów wszystkich, którzy tutaj się znajdują. Co mogę więcej powiedzieć? Bardzo dobrze zorganizowana impreza.
Skąd zrodził się pomysł, żeby zostać barmanem?
Skąd się wziął pomysł? Zafascynowanie, oglądanie występów znajomych, jak ze Śląska, tak i z całej Polski. No i przede wszystkim ta fascynacja, nie?
Czy twój fach to tylko praca, czy coś więcej?
Przede wszystkim praca, ale też hobby. To, co lubię robić, myślę, robię to w jakiś sposób nie najgorzej.
Od ilu lat działasz w tej branży?
O 4, dokładnie.
I masz jakieś spostrzeżenia, jak to wszystko wyglądało na przestrzeni tych 4 lat? Jak zaczynałeś, pamiętasz twoje początki? Kto był pomysłodawcą? Czy ktoś się do tego namówił? Podpatrywałeś kogoś, czy jak to się stało?
Sprawa wygląda tego typu, że zafascynowałem się poprzez szkołę, bo chodziłem do szkoły gastronomicznej. No i z biegiem czasu te doświadczenia jakieś się nabrało. Akurat dzisiaj trochę ręka mi się zatrzęsła, ale myślę, że to się wytnie wszystko. To doświadczenie będę z biegiem czasu po prostu udoskonalał.
Czy sztuka barmańska to tylko dobre drinki, czy coś więcej?
To też sposób przygotowania przede wszystkim ich. Jak one wyglądają, jak smakują, jaki mają zapach, no ogólne wrażenie po prostu.
A na co ty stawiasz największy nacisk przy przyrządzaniu? Na sposób podania, na wygląd, czy coś jeszcze?
Sposób podania, smak i ten zapach, który musi być.
Czy możesz tak na szybko, spontanicznie naszym telewidzom sprzedać taki twój autorski pomysł, receptę na drink, który mogą sami sobie teraz przyrządzić? Nazwiemy go drink imprezownia serwowany przez ciebie.
Drink imprezownia, myślę, że byłaby to dziesiątka moninu kiwi, do tego 10 ml apple pie, zalać to wodą aloesową, dziesiątka grenadyny i jakaś dekoracja typu pomarańcza z fisalisą.
Razem ze mną uczestnik konkursu GASTRO PARTY. Cześć, witam.
Cześć, Karim.
Powiedz mi, na czym polega prawdziwa sztuka barmańska?
Jejku, nie da się tego opisać w krótkich słowach.
A czy to jest coś więcej niż przyrządzanie drinków?
O, zdecydowanie barmaństwo jest zdecydowanie czymś więcej niż przyrządzaniem drinków, aczkolwiek przyrządzanie drinków to jest jeden z ważniejszych, o ile nie najważniejszy i najtrudniejszy chyba element tej pracy.
A jak oceniasz poziom dzisiejszego konkursu?
Poziom, ciężko mi jest ocenić w tym momencie poziom, nie wszyscy zawodnicy wystartowali, dopiero połowa stawki. Osoby, które startowały przede mną, widać, że chłopcy bardzo się starają, prezentują poziom, są tutejsi, więc mają duże wsparcie publiczności, jest im na pewno łatwiej wystartować. Jeszcze parę konkursów, myślę, w paru konkursach o nich usłyszymy.
Czy to jest twój pierwszy konkurs, czy już kiedyś próbowałeś w podobnych konkurencjach?
Nie zdarzyło mi się startować wcześniej w konkursie bądź kilku.
Jakieś osiągnięcia?
Wygrałem jakieś tam konkursy mniejsze lub większe, ale nie chcę się teraz z tym chwalić.
Od jak dawna interesujesz się, od jak dawna działasz w tej branży?
Nie będę kłamał, że barmanem chciałem być od dziecka, bo chyba nikt jako dziecko nie marzy o tym, żeby nalewać piwo. Ale zacząłem pracę z przymusu? Nie, nie z przymusu, z wyboru bardziej. Pracę za barem jakieś 3 lata temu i od tamtej pory coraz bardziej się wdrażam, coraz bardziej się tym interesuję.
Czy praca w roli barmana to pasja, czy raczej tylko praca?
To już zależy od indywidualnego podejścia. Niektórzy traktują to jako pasję, między innymi ja i moi koledzy z pracy. Inni traktują to tylko i wyłącznie jako pracę i czysto zarobkowo.
A da się z tego wyżyć?
Jeśli potraktuje się to jako pasję, zdecydowanie da się z tego wyżyć i nie można wtedy narzekać chyba nawet.
Skąd bierzesz pomysły na indywidualne koncepcje drinków, koktajli itd.?
Jejku, ze świata otaczającego mnie. Zewsząd. Kiedyś zrobiłem koktajl zainspirowany smakiem chipsów, chili z limonką. Innym razem zainspirowałem się przepisem na szarlotkę mojej babci. Kiedy indziej zobaczyłem coś w programie kulinarnym. Ze 2 czy 3 pomysły ukradłem Gordonowi Ramsayowi nawet z jego potraw. Różnie. To zależy już od momentu. Zdecydowanie pozdrawiam telewidzów, widzów imprezowni. Do zobaczenia na jakiejś imprezie.
A jak to się fachowo nazywa?
Ludzie mówią na to żonglerka, inni mówią na to flair. Po prostu rzucamy butelkami. Nie jestem magikiem, nie potrafię czarować, nie potrafię zrobić tak, żebyś zniknął w tym momencie. Kocham to, co robię i robię to po prostu z pasji, nie dla pieniędzy. Gdybym robił to dla pieniędzy, stresowałbym się jeszcze bardziej. Trzeba kochać to, co się robi, przede wszystkim wybrać kierunek w swoim życiu i trzeba to robić. No taka najprostsza zasada chyba.
Powiedz mi, kto cię tego nauczył? Czy sam się tego nauczyłeś, czy prowadzone są jakieś szkolenia?
Pytanie, czy mógłbym zareklamować szkołę, którą skończyłem, chociaż jest to nawet jakieś... Chociaż skończyłem Międzynarodową Szkołę Barmanów i Sommelierów w Warszawie. Od tego gdzieś tam się zaczęła ta pasja. Jeżeli chodzi o rzucanie, byłem na kursie tak samo jakimś tam podstawowym, a resztę po prostu szlif, szlif, szlif na sali.
I lata, może nie lata, bo rzucam dopiero od 3 lat i kupę wyrzeczeń, kupę wyrzeczeń, ale po jakimś czasie przychodzi się już tak, jak teraz dzisiaj to zrobiłem. Dzisiaj pierwszy raz poleciałem jako ja, jako Dariusz Owczarek i to, gdzie się kieruje swój styl. Wcześniej wiadomo, jak się rzuca, kopiuje się niektóre rzeczy, ale najważniejsze mieć swój styl i rzucać jakoś jako własne ja. Ale wiadomo, trzeba patrzeć też na innych, bo tak jak mówię, jesteśmy wszyscy wielką rodziną. Gdyby nas nie było, to publiczności nie było. Gdyby publiczności nie było, to by nas nie było. Wszystko zamyka się w jedno kółko, więc wszyscy razem to tworzycie.
Czyli pasja, która przerodziła się w rzeczywistość. A czy na co dzień można się gdzieś spotkać jako barmana, który poza tym, że serwuje świetne drinki, potrafi zrobić takie miku-miku?
Jasne. Jestem akurat z Wrocławia, niedaleko stąd, pracuję w klubie Domówka, też reklama, ale zapraszam do Wrocławia, jeżeli ktoś chciałby skosztować dobrego koktajlu i zobaczyć niezły lokal, więc Domówka Daytona, o to tak można powiedzieć, dwa lokale.
Jakaś krótka rada, wskazówka dla początkujących, dla tych, którzy chcieliby zostać nie takim zwykłym barmanem.
Niezwykłym barmanem. Pokochajcie to, co robicie i wybierzcie drogę w życiu. Jeżeli nie chcecie być barmanami, to tego nie róbcie. Taka maksyma krąży gdzieś ostatnio na Facebooku i gdzieś tam w życiu, że jeżeli raz pokochasz swoją pracę, to już nigdy nie będziesz pracował.
Na koniec możesz pozdrowić telewidzów Imprezowni.
Pozdrawiam wszystkim moją rodzinę i moją dziewczynę, którą bardzo kocham. Wszystkich tutaj, wszystkich barmanów w całej Polsce, na całym świecie. Kogo nie pozdrowiłem, przepraszam.
Strzałka, dzięki. Obok mnie menadżer klubu Crystal, a zarazem doświadczony barman. Witam.
Witam, witam wszystkich.
Powiedz mi, jak to się stało, że zostałeś barmanem? Od ilu już lat zajmujesz się tą profesją?
A powiem tak, w gastronomii już dość długo, jeżeli chodzi o barmaństwo, może nie jest to jakoś długo, ale niektórzy twierdzą, że po prostu jestem na tyle dziwny, że sobie daję radę i jakoś rozwijam się w tym fachu, a potem lubię to.
Powiedz mi, czy każdy może zostać barmanem, czy trzeba mieć jakieś tutaj szczególne predyspozycje?
A czy tak na poważnie mówiąc, jeżeli chodzi o pracę barmańską, trzeba być dość odpornym psychicznie, ponieważ praca barmańska wiąże się z tym, że spotykamy gro ludzi bardzo czasem jakby nachalnych, niejednokrotnie niestety pijanych, aczkolwiek tak jak praca tutaj, jest to jakaś tam społeczność, jakaś grupa, jest fan, jest fajnie i to jest fajne w tej pracy. Możemy się rozwijać, za każdym razem dzieje się coś innego, jest kontakt z ludźmi. Także to jest bardzo fajne.
Dzisiaj gastroparty, no i niesamowity konkurs. Skąd zrodził się pomysł na zorganizowanie czegoś takiego?
Czy powiem tak, bywałem na takich konkursach i na takich imprezach w Katowicach, w Krakowie, we Wrocławiu, dlatego mamy taką liczną grupę ludzi z całej Polski.
Stwierdziłem, że u nas w regionie niczego takiego nie było. Mówię, dlaczego nie? Jestem zżyty z tymi ludźmi, więc mówię, okej, zróbmy to u mnie, dlaczego nie? Mieliśmy taką okazję. Pozdrawiam prezesa, zgodził się, liczył się z tym, że będzie tak jak jest. Myślę, że będzie zadowolony, ja jestem zadowolony, więc myślę, że on też. Zapraszam wszystkich do lokalu, naprawdę niesamowite wrażenia, przede wszystkim mega, mega zaawansowany koktajl bar, gdzie nie ma tylko i wyłącznie wódki z kolą, tylko są przede wszystkim świeże owoce i naprawdę niezapomniana zabawa, wspaniali ludzie i co ważne dla niektórych, no nie ma ludzi zbyt młodych. Także myślę, że to wszystkich zachęci.
Okej, dzięki bardzo. Dobra. No to szukamy sobie jury, szukamy, wbijamy na tajne obrady, tajne, nie tajne. Zobaczymy, gdzie jest jury. Proszę bardzo, no to sprawdzimy, co tutaj się dzieje, to chyba nie są tajne obrady.
Proszę Państwa!
Dużo nie pomyliliśmy się, ja jestem na 35.
No to ja też 32.
Skromnym moim słowem oceniłem go najlepiej 26.
Summa summarum 167. Na razie jest to lider.
Osoba numer 5. Jacek Pełka, jeśli chodzi o mnie, Pełka. Dla mnie jest zdyskwalifikowany, ja nie biorę udziału w punktacji, ponieważ to był flair, a nie klasyk.
Jaki flair? Gdzie tam był flair? Stary, no i tam, ale tam nie było nic, tam nie było nic, to nie było naprawdę tak klasykami.
Zero, zero używania miar.
Znaczy ja nie uwzględniłem do flera, ponieważ nie rzucał niczym. Także ja zaliczę.
Flera w ogóle nie ocenialiśmy tak naprawdę.
Dokładnie, ja go zaliczyłem pod klasyka i moje oko amatorskie. Jeszcze raz przypomnijcie imię? 25.
No to poszalałeś zdecydowanie.
Słuchajcie, ja mu dałem 22.
Nie, po kolei lecimy. Dorota?
11.
I ja jestem na 0. Dyskwalifikacja.
15.
22, dwie dwójki.
Summa summarum 73.
Miejmy nadzieję, że to nie był jego poziom IQ.
Tak, Karim. Kubańczyk. 36.
Mhm, Dorota.
34.
32.
30.
Osobowość 10, reszta dwójka, 16.
I summa summarum 148.
Tym samym mamy zwycięzcę. Tak nieoficjalnie powiemy,
Oficjalnie powiemy tylko, że nie przy publiczności.
zwycięzcą jest Karim z punktacją 167 punktów.
Mój też.
Tak, drugą osobą jest Jan Kachniarz z liczbą punktów 152. Trzecie miejsce Adam Białczyk 148. Dziękujemy bardzo.
Spotkaliśmy się tutaj wszyscy, żeby rozreklamować również nasz produkt, bo to nie chodzi tylko o alkohol, prawda, ale również o produkt, który również jest niezłą przekąską do alkoholu. Firma Aksam, paluszki beskidzkie, serdecznie polecamy.
Najlepsza.